Nowy rok szkolny coraz bliżej, jeszcze tylko kilkanaście dni i uczniowie wrócą do szkolnych sal. Te ostatnie dni to także dopinanie szkolnej wyprawki, która staje się w ostatnich latach nie lada wyzwaniem, wyzwaniem szczególnie finansowym, ponieważ dobrze przygotowana wyprawka szkolna dla uczniów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to koszt około tysiąca złotych. Caritas Diecezji Sandomierskiej po raz kolejny postanowiła pomóc rodzicom sprostać w tym wyzwaniu, przygotowując w ramach akcji Tornister Pełen Uśmiechu kilkaset wyprawek szkolnych, które niebawem mają trafić do dzieci zarówno z Polski, jak i Ukrainy.
Myślimy, że każdy początek roku szkolnego jest to wielkie wyzwanie dla rodziców, żeby przygotować taką wyprawkę. I może to nieraz jest trudniej, a myślę, że każde dziecko chciałby mieć nowy tornister, nową śniadaniówkę, nowe przybory doszkolne i dzięki właśnie życzliwości ludzi i tutaj współpracy, dofinansowaniu z parafii udało się takie wyprawki przygotować.
I jak przypomniał ksiądz Bogusław Pitucha, dyrektor Caritas Diecezji Sandomierskiej, wyprawki zostały przygotowane dla uczniów poszczególnych klas, zarówno dla najmłodszych, jak i nieco już starszych. W wyprawkach znajdują się najpotrzebniejsze akcesoria, które z pewnością przydadzą się w szkole. W przygotowania wyprawek zaangażowały się parafie z diecezji.
Caritas Diecezji Sandomierskiej stara się zawsze odpowiadać na zapotrzebowanie przede wszystkim z terenu diecezji. I myślę, że też tutaj wyrażamy wielką wdzięczność księżom proboszczom z tych parafii, którzy się włączyli, bo przy współpracy z księżmi proboszczami, z parafii, z dyrekcją szkół, z, z nauczycielami mogliśmy trafić do tych dzieci, które są najbardziej potrzebujące. Plecaków jest ponad dwieście osiemdziesiąt, uczestniczyło osiemnaście parafii, dwadzieścia cztery szkoły. I w tych plecakach są zeszyty, kredki, długopisy, śniadaniówki, worki na ciapy, a więc to, co jest najbardziej potrzebne każdemu dziecku, począwszy od klasy zero do klasy ósmej.
W siedzibie sandomierskiej Caritas pojawił się biskup diecezji sandomierskiej ksiądz Krzysztof Nitkiewicz, który osobiście zaangażował się w pomoc i pakowanie wyprawek. Ksiądz biskup podkreślił, że pomoc potrzebującym jest naszym obowiązkiem, a wrażliwości na drugiego człowieka powinniśmy się uczyć od najmłodszych lat.
Każdego roku są nowe wyzwania, nowe dzieci idą do szkoły. Mamy wśród naszych młodych także dzieci z Ukrainy. Musimy o nich wszystkich pamiętać. Ten obowiązek wynika z wezwania Pana Jezusa, aby wspierać tych, którzy są w potrzebie. Myślę, że o wiele ważniejsze niż sama zawartość tornistra jest taki znak, że ktoś cię kocha, ktoś jest blisko ciebie. I to wyraża każdy z tych przedmiotów, który za chwilę włożymy do tych toreb, tornistrów. Mam nadzieję, że również ci młodzi będą uczyli się otwartości, takiego zatroskania u drugiego człowieka, bo jeśli ja coś otrzymuję, to jednocześnie powinienem uczyć się też wrażliwości na innych. Oczywiście nikt nie oczekuje od razu jakiejś wdzięczności, ale jak powiedziałem, powinniśmy wspierać się nawzajem.
Wyprawki szkolne do polskich uczniów mają trafić w przeciągu najbliższych kilku dni. sto z blisko trzystu wyprawek trafi również do uczniów z Ukrainy. Wyprawki udało się skompletować dzięki zaangażowaniu środków finansowych poszczególnych parafii i Caritas. Pomocne okazały się też pieniądze pozyskane w ramach jednego procenta. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.